Ta edycja była dla ciebie swego rodzaju debiutem, bo zadebiutowałaś jako główna prowadząca live. Jakie wrażenia?
Wiesz co, 2 lata temu była 8. edycja The Voice, również prowadziłam. Była wtedy też Basia Kurdej-Szatan, był troszeczkę inny zespół, ale też prowadziłam, więc w sumie to jest jakby drugi raz i fantastycznie się czuję, bo akurat to jest tak, że moja rola jest rozmowa z uczestnikami, więc jakby te ich emocje na mnie się przelewają i uzupełniamy się jakby cały czas, więc to jest fajne. I bardzo, bardzo się lubię jakby w tej odsłonie, bo mogę być po prostu sobą i mogę z nimi rozmawiać. Oczywiście, że trzeba czasem jeden do jednego pamiętać o SMS-ach, pamiętać o numerach, żeby tutaj niczego nie pomylić, bo to jest bardzo ważne, jak ludzie będą głosowali, ale fajne jest to, bo w tamtej edycji jeszcze wręczałam koperty, więc jechałam do ludzi i mówiłam im pierwszy raz, tak, jako pierwsza osoba, tak, dostajesz się do programu, więc poznałam ich jeszcze lepiej. Tutaj wpadłam w połowie, ale udało mi się poznać jak największą liczbę tych uczestników, którzy są no, świetni, fantastyczni, a wręcz z tamtej edycji ósmej mam kontakt do dzisiaj, no właśnie z Mają Kapon i nie tylko, z tymi uczestnikami często wymieniamy się różnymi wiadomościami i to jest piękne, że to nie jest tak, że kończysz pracę, wychodzisz do domu i hej, cześć i wiesz, nigdy nie wrac. Tutaj wrac i ta energia się gdzieś uzupełnia i mam nadzieję, że w tej edycji będzie tak samo.
A jak ci się współpracowało z Adamem Zdrójkowskim?
O, my się dobrze znamy z Adasiem, on jest kapitalny. W ogóle tak zapomniałam, że on tu... Ile Adaś ma? Dopiero 19 lat? Już tyle się znamy, gdzieś już tyle rzeczy zrobiliśmy. Adaś już jest też takim dobrym prezenterem, już tyle rzeczy poprowadził, że ja w ogóle nie zorientowałam się, że on tak naprawdę jeszcze nie skończył 20 lat, a jest naprawdę fajny, ma dystans, lubi to, co robi i moim zdaniem sprawia wrażenie, że po prostu chciałby to prowadzić i chciałby prowadzić różne innego rodzaju imprezy i gale. Kiedyś zresztą też Adaś, to był Sylwester chyba z 4 lata temu, też mieliśmy okazję współprowadzić razem. Fenomenalnie sobie radzi, a zobaczcie, jaki młody, więc ja trzymam za niego mocno kciuki.